Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Cichecki Mikołaj. Porozmawiajmy o sporcie. Moi drodzy, na tym piłkarskim rynku dużo się dzieje. Polskie mercato zostało otwarte, no i od razu wielki transfer z Ekstraklasy do Ligi Angielskiej. Kacper Kozłowski, nasz największy talent, 18-latek, został sprzedany. Pogoń Szczecin sprzedała Kacpra Kozłowskiego do Brighton za około 8 milionów funtów. O tym, tyle właśnie tak informują meczyki.pl i także inne gazety sportowe. Moi drodzy, no to jest super transfer. Kacper Kozłowski w tym sezonie rozegrał 16 spotkań, strzelił 3 gole, zanotował 4 asysty. Reprezentant Polski trafi do Brighton, gdzie jest Moder, także Karbownik jest zawodnikiem tego klubu i zostanie wypożyczony, żeby się ogrywać, żeby Kozłowski piłkarsko rozwinął się do klubu belgijskiego. No to jest, moim zdaniem, to jest idealne dla Kozłowskiego, bo wiadomo, Premier League to dla tego utalentowanego piłkarza to na ten moment są to za wysokie progi. Często właśnie kluby typu Brighton tak robią, kupują utalentowanych zawodników i wypożyczają ich do innych klubów. Liga belgijska jest to taka liga, gdzie tacy zawodnicy młodzi mogą wejść na wysoki poziom, bo przykład Karbownika, bo Karbownik, były zawodnik Legii Warszawa, no w Brighton sobie nie poradził. Potem w Legii Warszawa przerastał polską ekstraklasę, potrafił często dryblować dwóch, trzech zawodników, trzymał się mocno na nogach, no i jak już trafił do Brighton, w Brighton się nie przebił, trafił do Ligi Greckiej, do Olympiakosu Pireusu i tam jednak czasem gra, czasem nie gra. I w lidze greckiej próbuje podnieść ten wysoki poziom, ale z drugiej z kolei Moder, który trafił do Brighton, od razu przebił się, no ale z drugiej strony Moder w porównaniu do Karbownika grał więcej w europejskich pucharach z Lechem Poznań, miał większe doświadczenie i był bardziej utalentowanym zawodnikiem. No czasem jest tak, że jedni piłkarze przebijają się, w związku z tym to mi się podobało, że Brighton jest takim klubem, który właśnie sprowadza takich utalentowanych zawodników i dla kariery to moim zdaniem to jest lepiej, jak Kozłowski właśnie trafia do Brighton, bo był taki czas, że pamiętacie, jak w czasie Euro, gdy Kacper Kozłowski zadebiutował w reprezentacji, został najmłodszym piłkarzem w dziejach historii Euro, który zagrał przed 18 rokiem życia w tej mistrzowskiej imprezie. No była taka sytuacja, moi drodzy, mówiło się wtedy o Kozłowskim w kontekście, że może trafić do Liverpoolu, do Juventusu, do FC Barcelony, ale bardzo dobrze, że trafił do Brighton i właśnie Klub z Premier League wypożyczył go do Ligi Belgijskiej. Tam okrzepnie do końca tego sezonu, nabierze doświadczenia, pogra w lidze, która jest silniejsza od Ligi Polskiej, wzmocni się także jeszcze bardziej fizycznie i potem właśnie już przed nowym sezonem, w okresie przygotowawczym powalczy o tą swoją pozycję w Brighton. Podpisał kontrakt do 2026 roku. Pogoń zarobiła duże pieniądze. Też mnie cieszy, że macierzysty klub, z którego właśnie Kozłowski pochodzi, także zarobi duże pieniądze. I jeżeli chodzi o statystyki tego sezonu, no rozegrał 16 spotkań w Ekstraklasie, 3 gole strzelił, 4 razy zaasystował. No to można oddać właśnie Paulo Sousie, że właśnie Kozłowski, Puchacz, Świderski, to było Kasz, to było kilku zawodników, którym tym siwy, <laughs> kolokwialnie mówiąc, siwy bajerant tych piłkarzy odkrył, dał szansę zadebiutować w reprezentacji, postawił na nich i między innymi takim jednym zawodnikiem był Kozłowski. Co prawda najprawdopodobniej pewnie trener młodzieżówki był dyrektor sportowy Pogoni Szczecin, także wieloletni były piłkarz, a obecnie trener młodzieżówki Stolarczyk pewnie tego Kozłowskiego wtedy podpowiedział, ale to właśnie sztuką trenera jest właśnie takiemu zawodnikowi zaufać i go wystawić. No także tak robił kiedyś Leo Beenhakker, ale tak właśnie szybko powiedziałbym od tego głównego tematu zboczyłem. Więc tak mi się podoba to transfer. Podoba mi się to, że Kacper Kozłowski trafia do Brighton i zostaje wypożyczony do belgijskiego klubu, gdzie ogra się. To jest bardzo dobre dla polskiej reprezentacji, a że tak utalentowany zawodnik wyjeżdża za granicę w wieku 18 lat. Mam nadzieję, ważne, że jednak trafia do Ligi Angielskiej, następnie do Belgii, a nie tak jak Dawid Jańczyk, który to wtedy jest najgorzej trafić do Rosji, bo często ci zawodnicy, którzy do Rosji trafiają, to nie zawsze tam potrafili się zrobić karierę i często Moskwa i alkohol czy złe towarzystwo potrafiło wchłonąć niektórych piłkarzy, jak Dawida Jańczyka, czy no można byłoby wiele takich przypadków przypomnieć. Kiedyś też taki był piłkarz, Łągiewka, nie wiem czy pamiętacie, obrońca, no, za czasów Pawła Janasa. No, nie zadebiutował w reprezentacji Polski, dużo pieniędzy zarobił, a też niedawno, pół roku temu czytałem z nim wywiad, gdzie tą on całą kasę przebalował, a potrafił przecież w tej lidze rosyjskiej grać 6 lat z rzędu i w pewnym momencie ta jego kariera się załamała. Nawet próbował do polskiej ligi wrócić i podpisać kontrakt z Jagiellonią, nie podpisał, chciał z Chicago Fire podpisać kontrakt, tam nie wyszło i musiał zakończyć karierę, moi drodzy, więc cieszy mnie to, że Kozłowski przechodzi do Brighton i klub ze Szczecina zarobił duże pieniądze. Tak, no w ostatnim czasie Pogoń Szczecin potrafi tych utalentowanych zawodników sprzedawać, no bo przecież Walukiewicz wtedy za bezcen kupiony z Legii Warszawa zrobił progres i później sprzedany do Cagliari, do Ligi Włoskiej. No ja czekam na to, aż ten właśnie Walukiewicz zacznie grać regularnie i trafi do reprezentacji, bo Walukiewicz dla mnie jest to utalentowany obrońca, jest to przyszłościowy defensor, który może, jeśli wywalczy to sobie miejsce w lidze włoskiej, może w przyszłości być takim zawodnikiem, jakim Kamil Glik był przez prawie dekadę, to Walukiewicz może w przyszłości być następcą Glika, tylko musi tej lidze włoskiej regularnie grać. W ostatnim czasie właśnie Pogoń Szczecin robi dobre interesy. Mam nadzieję, że właśnie te pieniądze, które klub ze Szczecina zarobił sprzedając Kozłowskiego, dobrze je zainwestuje w młodych zawodników. To się właśnie podoba, że ta właśnie młoda akademia, właśnie w którą w Szczecinie zainwestowali, zaczyna przynosić takie profity. Jeżeli chodzi o, bo teraz Pogoń Szczecin sprzedając Kozłowskiego, moim zdaniem nie będą mieli problemów z młodzieżowcem, bo tego utalentowanego 18-letniego reprezentanta Polski powinien zastąpić Żurkowski, który kilka razy w tym sezonie grał, pokazywał się z dobrej strony. Więc prawda jest taka, że życie nie lubi próżni, że w pewnym momencie pojawi się następca i zastąpi tego zawodnika. Co prawda, gdy Legia Warszawa sprzedała Karbownika, to już tak utalentowany zawodnik się nie pojawił, nie zastąpił Karbownika, no ale no nie zawsze pojawiają się takie talenty jak Karbownik czy Kozłowski. Czasem trzeba poczekać pół roku, rok, żeby dany zawodnik okrzepł i wykorzystał swoją szansę. Tak na dobrą sprawę, jeden właśnie Kozłowski był takim, on już jak do tej ekstraklasy wchodził, już zresztą jak spojrzycie na niego, on ma 18 lat, on wygląda mężniej, nie wygląda na swój wiek, trochę wygląda starzej. Na dobrą sprawę pamiętajcie, że Kozłowski miał taki wypadek, gdzie miał później problemy z kręgosłupem i tamten wypadek trochę zahamował tą jego karierę, bo moim zdaniem, gdyby nie tamten wypadek, to Kozłowski by już wcześniej może już by trafił za granicę. Mam nadzieję, że właśnie Kozłowski pójdzie tą drogą taką, jaką Szczęsny poszedł, Krychowiak, czyli Szczena i Krycha wyjeżdżali w młodym wieku za mniejsze pieniądze, jako nieznani, ale na tym zachodzie potrafili się przez tyle lat utrzymać. Piszczek, Lewandowski, Błaszczykowski wyjeżdżali po dwóch dobrych rundach.
za granicę. I tutaj bym powiedział, że Pogoń Szczecin i Kozłowski i otoczenie Kozłowskiego wybrało taką drogę pośrodku, czyli po prostu został kupiony z Brighton i nie trafia od razu do Ligi Angielskiej, do Premier League, gdzie pewnie by mu groziła ławka rezerwowych, tylko po prostu on zostaje wypożyczony do Belgii, gdzie ten poziom, wiadomo, przeskok z polskiej ekstraklasy do Ligi Belgijskiej nie jest taki duży. Jestem przekonany, że Kozłowski w tej lidze belgijskiej będzie grał regularnie, będzie zdobywał doświadczenie, a w lidze belgijskiej to jest taka liga ofensywna, gdzie no zresztą pokazał to Milik, który wtedy okrzepł. Pamiętacie, gdy Milik no nie poradził sobie w lidze niemieckiej, trafił do ligi holenderskiej, bo liga holenderska i belgijska są to dwie podobne ligi. No i wtedy ten talent Milika rozkwitł w lidze holenderskiej, trafił do ligi włoskiej. Podobnie było też z Klichem, nie poradził sobie w lidze niemieckiej, trafił do ligi holenderskiej, jego talent rozkwitł. Kiedyś bracia Żewłakow, pamiętacie jak Michał i Marcin grali w Meursault i zapracował właśnie Michał Żewłakow, były obrońca Legii Warszawa, zapracował na transfer do Anderlechtu Bruksela i w Anderlechcie Bruksela przez wiele lat był podporą. No Liga Belgijska to jest idealna liga, żeby z tej ligi już ukształtowanym podnieść ten swój poziom, iść do ligi angielskiej. Przykład z brzegu, no to Vincent Kompany. Pamiętacie takiego legendarnego zawodnika Manchesteru City? No przecież on wtedy podobnie jak, pamiętam, on jako taki młody 17-latek, grając w Anderlechcie, grał przeciwko Wiśle Kraków Kasperczaka i wyglądał i grał jak profesor. No wielu zawodników, taki belgijski zawodnik Witsel, to on też właśnie potrafił z tej ligi belgijskiej się wybił. De Bruyne, no Liga Belgijska jest właśnie idealna do tego, żeby taki diament, jakim jest Kozłowski, żeby został oszlifowany i żeby podbił Premier League. To właśnie mi się podoba, że w lidze angielskiej tych piłkarzy jest coraz więcej. W ostatnim czasie przez to, że był Brexit i Anglicy, Wielka Brytania wyszła z Unii Europejskiej, to kiedyś Polakom było łatwiej trafić do Ligi Angielskiej. Teraz się pojawił ten problem i też między innymi właśnie przez te właśnie problemy proceduralne, tak jak kiedyś właśnie za czasów Jerzego Engela było tak, że często właśnie nasi polscy piłkarze nie trafiali do Ligi Angielskiej, bo nie mieli tych 75% w przeciągu 2 lat rozegranych spotkań w reprezentacji. I na przykład Piotr Świerczewski trafił do Birmingham, tak samo Olisadebe trafił, ale potem nie udało mu się przejść testów medycznych z uwagi na kolana. No i wtedy Anglików mało w lidze angielskiej grał. Jerzy Dudek trafił, bo spełniał te kryteria, bo był podstawowym reprezentantem Polski, ale wielu piłkarzy nie mogło trafić do Anglii przez te problemy. Potem jak już w 2004 roku Polska weszliśmy do Unii Europejskiej, no to wtedy już ten rynek się otworzył i wielu piłkarzy, Marek Saganowski, Rasiak, Białkowski do dzisiejszego dnia mogło grać w Anglii bez problemu, bo już polscy piłkarze nie musieli utrzymać pozwolenia na pracę w Anglii, a teraz właśnie przez ten Brexit znów ta sytuacja wróciła, ten rynek angielski się zamknął i właśnie dlatego Kozłowski zostaje wypożyczony do Belgii, gdzie w tej Belgii, no grając w reprezentacji i tam w Belgii ogra się i już jak spełni te kryteria formalne, to będzie mógł w tej lidze angielskiej grać, moi drodzy. Jestem ciekaw, jak wy oceniacie ten transfer. Czy wam się podoba, że były zawodnik Pogoni Szczecin trafił do Brighton i następnie że został wypożyczony do Belgii? Jak myślicie, czy w Belgii wywalczy sobie miejsce w pierwszym składzie? Jak oceniacie ten transfer? Dziękuję serdecznie za uwagę. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Pamiętajcie o subach, lajkach, dzwoneczkach. W najbliższym czasie, jeżeli chodzi o mój kanał, no to będą pojawiały się skoki, piłka nożna. No może wreszcie znajdę czas, żeby pojawił się odcinek o koszykówce. Oczywiście także będę opowiadał o polskich selekcjonerach. Dużo się dzieje, no ale jest turniej czterech skoczni, więc na razie nie komentuję tych doniesień o zagranicznych trenerach. 19 stycznia ma zostać wybrany trener. W ostatnim czasie, gdy no tu słucham Romana Kołtonia, gdy słucham redaktora Pola, dochodzę też do pewnych wniosków i też mam taką swoją opinię dotyczącą tych wszystkich różnych kandydatur zagranicznych i polskich trenerów. Tutaj Szewczenko, Pirlo, Prandelli. No kurczę, szkoda, że tylu trenerów fajnych zagranicznych, tyle kandydatur tych coachów nie pojawiało się, kiedy prezes Boniek zdecydował się wybrać Sousę. No wtedy był idealny moment na takiego trenera, ale ten materiał o trenerach to może nagram w piątek. Moi drodzy, dziękuję serdecznie za uwagę. Do zobaczenia wkrótce. Życzę Wam miłego święta 6 stycznia. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia wkrótce. Hej!